Jak to się mogło spierdolić? Dobrze, że jesteś. Zbierz mi mocną ekipę. Trzeba posprzątać ten syf.
Robi się, szefie.
Czas pokazać, kurwa, polską siłę.
Jak nigdy. Kończ te pykanko. Robota czeka.
Szypuncio nie widzi, że zarobieni jesteśmy?
No właśnie, i co ty za jeden, że to tak podbijasz?
Co jest kurwa? Pierdol ci kiedyś spuściłem i szukasz rewanżu? Że i tak bez pytania dosiadasz? Skończę wpierdalać, może mi zabuduję na solówkę. Nie ma problemu.
Ty, on ma jakiś list.
Kapitan polskiej siły, która rozwaliła Niemców?
Zgadza się.
Jesteś ponownie potrzebny. Smaczne?
Tak kurwa, zajebiste.
Z Gromdy.
Jaka robota masz do mnie?
Czarna robota, gdzie nie będzie miękkiej gry.
A komu trzeba mordę obić?
Komu trzeba wpierdolić?
Paru gościom, którzy świrują pawiana.
Nie ma problemu, czysta przyjemność.
Kto?
Dobrze wiesz z kim.
Zajebiście.
A, GROMDA. To jedziemy z tym.
Zakładam najlepszy dresik i lecimy z murzynami.
GROMDA!
No to idziemy.
Pójdziemy kurwa jak zjem, jeszcze na schabowego czekam.
A co z nim?
Wódka na ból głowy, niech to rozchodzi. To jest Polska, to się pije, to się walczy. Proste.
GROMDA 24. Vendetta. Już 27 lutego w piątek. Na żywo na gromda.tv.
O kurwa, i co teraz?
Nic, na spokojnie, uspokój się, jak zwykle panikujesz.
Jak mam się kurwa uspokoić? Widziałeś, kto tam jest?
No nie pierdol, że on.
No.
No to kurwa mamy przejebane.
Troszeczkę kurwa mamy.
Przepraszam panowie za spóźnienie, coś mnie zatrzymało, ale już jestem i się wami zajmę. Mhm. GROMDA? Dobrze. Okej, okej. No panowie, wybaczcie, ale mam robotę. Później dokończymy. Jak to mówią w naszej branży, co ma wisieć, nie utonie.
GROMDA. Nie ma miękkiej gry.